Dzień dobry, jest poniedziałek, godzina czternasta, a to oznacza, że zapraszam na kolejny geopolityczny przegląd prasy RODM-u Rzeszów. Jako pierwszy polecę Państwu dzisiaj artykuł i omówię z aktualnej polityki. Artykuł Jędrzeja Winieckiego pod tytułem Najważniejsza wyspa świata o Tajwanie i, taj- i konflikcie między Tajwanem a Chinami. Miejmy nadzieję, że nie przerodzi się ten konflikt w konflikt zbrojny. Zacytuję może wstęp tego artykułu napisany przez autora. Tylko krok dzieli Tajwan od chińskiej inwazji, twierdzą coraz liczniejsi eksperci. Tak może rozpocząć się globalny konflikt z udziałem Ameryki i Chin. Otóż, proszę Państwa, do dwa tysiące szesnastego roku Tajwanem rządziły raz opcje głoszące niezależność od Chin, raz otwarcie nawołujące do podporządkowania się Pekinowi. Natomiast od dwa tysiące szesnastego roku na tajwańskiej scenie politycznej zaszły znaczne przemeblowania. Dzieje się właściwie w pewnym sensie rewolucja, bo urzęduje już drugą kadencję prezydent Tsai, która zdecydowanie mówi o konieczności obrony wyspy przed chińską aneksją. Tajwańczycy darzą swoją prezydent dużym zaufaniem, zwłaszcza że mm, obawiają się Chin coraz bardziej, widząc to, co się dzieje w Hongkongu, gdzie wbrew umowom międzynarodowym Chiny dokonują aneksji i brutalnie tłumią protesty Hongkończyków, kiedy ci sprzeciwiają się likwidacji demokracji przez Chiny w Hongkongu. Po prostu Chiny chcą wchłonąć Hongkong i zaprowadzić tam swój ustrój autorytarny, jako że dla nich jest to łakomy kąsek ten Hongkong, a trochę też sól w ich oku. Taką solą w oku jest też dla Chin oczywiście Tajwan, któremu w tym artykule poświęcę więcej uwagi niż Hongkongowi. Znaczy w artykule, w tej, w tym artykule poświęcił autor, w tym omówieniu artykułu poświęcę więcej uwagi. W ogóle to trzeba powiedzieć, że Chiny, odkąd powstał Tajwan siedemdziesiąt lat temu, nigdy nie porzuciły woli zajęcia Tajwanu, jednak po drugiej wojnie światowej były zajęte wojną koreańską, a po niej Tajwan uzyskał wsparcie Amerykanów, którzy postanowili w ten sposób ograniczać chińską, chińską ekspansję na Pacyfik. Ogólnie sytuacja z Tajwanem jest ostatnio bardzo niekorzystna na Chin, dla Chin. Są tam władze bardzo im nieprzychylne, o czym już wspomniałem. Wspomniana prezydent aktywnie współpracowała z, z administracją Trumpa i kontynuuje tę współpracę strategiczną również z administracją Bidena. Tajwan wzmacnia ten sojusz, dokonując zakupów wojskowych właśnie w Stanach Zjednoczonych, co daje Stanom Zjednoczonym oczywiście dodatkową motywację do ochrony wyspy. Chodzi w tym przypadku Jest to tylko dodatek do tej relacji, bo i bez tego byłaby ona bardzo silna. A to z tego względu, że w Waszyngtonie panuje silne i ostatnio bardzo silne przekonanie, że suwerenność Tajwanu jest konieczna do takiego zapobieżenia szerszej ekspansji Chin w Azji Wschodniej i dalej na Pacyfiku, co już jest dla Stanów Zjednoczonych przekonujące, aby włączyć się w, w ten proces pomocy Tajwanowi, jako że to wnosi pewien walor walki dla Stanów Zjednoczonych, walki o utrzymanie statusu hipermocarstwa i hegemona na świecie. Strategzy mówią, że chiński atak na Tajwan mógłby mieć różną formę. Mogłoby to być na przykład zajęcie niewielkich, prawie niezamieszkanych wysp tajwańskich, na przykład wysp Kinmen, które na Morzu Południowochińskim oczywiście, wyspy Kinmen tajwańskie, znajdują się zaledwie dwa kilometry od wybrzeża Chin. No więc to byłoby akurat dla Chin bardzo proste, żeby je zająć i, i zacząć okupować. Jednak to może być nieopłacalne z punktu widzenia politycznego Pekinu, bo Tajwan wtedy na pewno się nie podda, w sensie, w sensie ta główna wyspa, tam gdzie jest Tajpej, oczywiście teraz mówię, a morale Tajwańczyków nie tylko prawdopodobnie nie upadnie, ale można założyć, że radykalnie jeszcze wzrośnie. Do tego trzeba wziąć pod uwagę, że ewentualna reakcja ze strony Stanów Zjednoczonych i, i zrażenie do siebie, siebie reszty Zachodu mogłoby mieć olbrzymie koszty polityczne i ekonomiczne dla Chin. No i dlatego ta forma agresji Chin na Tajwan jest raczej, jak na dzisiaj przynajmniej, oceniana przez chińskich strategów jako, i polityków jako zbyt kosztowna, gdzie koszty polityczne znacznie przewyższają korzyści polityczne, korzyści w rozumieniu Pekinu. Inną formą ataku na Chin, Chin na Tajwan mogłaby być blokada morska, przejmowanie okrętów, aby odciąć Tajwan od dostaw broni i zaopatrzenia w, w sprzęt wojskowy, głównie ze Stanów Zjednoczonych, na co liczą Tajwańczycy. Jeszcze inna niewykluczona forma ataku Chin na Tajwan to klasyczna wielka inwazja, trochę jak desant w Normandii, D-Day w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Problem w tym, że Tajwan od Chin dzieli sto dwadzieścia kilometrów cieśniny tajwańskiej i nawet tak nieduży wprawdzie dystans ma dzisiaj, na dzisiaj jest problemem logistycznym dla chińskiej armii. Poza tym, choć Tajwan ma tylko dwadzieścia trzy miliony ludzi, to jego armia mogłaby zadać duże straty Chińczykom. Wspiera Tajwan oczywiście geografia. Raz, że jest to wyspa i te właśnie sto dwadzieścia kilometrów cieśniny tajwańskiej, o której wspomniałem, ale nie tylko to, bo wybrzeża Tajwanu są górzyste, skaliste i trudne do takiego desantu jak chociażby tam północna Francja w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Ale bardzo ciekawe jest też to, że więzy gospodarcze między Chinami i Tajwanem są bardzo rozwinięte. Inwestycje i handel też. I co jeszcze ciekawsze, chiński przemysł elektroniczny, czyli bardzo istotny dla Chin, jest w dużej mierze uzależniony od dostaw komponentów z Tajwanu. A jest to na tyle istotna gałąź, że właśnie w oczach Chin podnosi koszt ewentualnej inwazji na Tajwan też w sposób istotny, bo zakłóciłoby to produkcję. Tym bardziej, że Chiny nie mogą tych elementów importować już ze Stanów Zjednoczonych od czasu, kiedy embargo nałożył Donald Trump. Pozostajemy przy Chinach, natomiast zmienia się tytuł prasowy, bo teraz z tygodnika Do Rzeczy polecę artykuł Łukasza Czarneckiego. Do Rzeczy pod tytułem Zbrodnia i kara w dawnych Chinach. Taki tytuł artykułu. I może zacytuję wstęp, żeby tutaj zobrazować, o czym jest ogólnie. Jednym z głównych żądań wysuwanych w dziewiętnastym wieku wobec cesarskich Chin przez mocarstwa kolonialne było wyjęcie ich przebywających w państwie środka obywateli spod jurysdykcji miejscowych sędziów. W europejskich stolicach chińskie prawo uważano bowiem za nieludzkie i barbarzyńskie. No to tak, w osiemnastym wieku jeszcze Chiny w Europie były często idealizowane, zwłaszcza na dworach monarszych, zgodnie z duchem czasu, ze względu na oczywiście trendy absolutystyczne wtedy w Europie. Natomiast w dziewiętnastym wieku po chińskich klęskach z Europejczykami ten obraz powoli zaczę-, zaczął się zmieniać i, i pogarszać z punktu widzenia Chin. I więcej uwagi też zaczęto przykładać do tego, co relacjonują podróżnicy, misjonarze i, i, i kupcy do Chin europejscy i wracający i piszący różne tam wtedy, wtedy książki na ten temat, bardzo popularne chociażby w wiktoriańskiej Anglii. I właśnie w dziewiętnastym wieku dużą popularnością cieszyły się książki podróżnicze o Chinach, o tej przemocy stosowanej na poddanych przez administrację chińską. Szokowało stosowanie tam Europejczyków, szokowało stosowanie tam na przykład, na przykład tak zwanej kary lingchi, czyli kary śmierci poprzez pocięcie nożem na kawałki. Chińskie sądownictwo nie znało zasady domniemania niewinności, oskarżony miał być torturowany, aż się przyzna. Nie było też instytucji ani, instytucji ani prokuratora, ani adwokata. Sędzia był właściwie panem życia i śmierci. Często obsesyjnie dążył właściwie do do zniszczenia tego nieszczęśnika, który przyszedł na salę sądową, a co ciekawe, na tych salach sądowych w Chinach wtedy po prostu wisiały narzędzia tortur na, na ścianach. Z, z tygodnika Sieci polecę artykuł Marka Budzisza pod tytułem Polska pułapka na Cichanowską. Na wstępie Marek Budzisz pisze tak. Dobrze byłoby, gdybyśmy w Polsce osiągnęli porozumienie w kwestiach strategicznych interesów naszego państwa, do których z pewnością należy ułożenie dobrych relacji z Białorusią. Tym bardziej cenne byłoby, aby polska elita polityczna nie zakładała pułapek na słabiej zorientowanych w naszych realiach reprezentantów innych narodów. Autor w tym artykule pisze między innymi o tym, że akcja reżimu Łukaszenki przeciwko Związkowi Polaków na Białorusi, i nie tylko Związkowi, bo ogólnie Polakom na Białorusi, ma na celu obrzydzenie i Polaków, i, i biało-czerwono-białej flagi kojarzącej się z Polską na Białorusi poprzez historię, poprzez Wielkie Księstwo Litewskie, a ostatnio kojarzące się oczywiście z protestami przeciwko reżimowi Łukaszenki. No, dlatego reżim Łukaszenki postanowił, że biało-czerwono-białą flagę będzie obrzydzał na Białorusi poprzez obrzydzanie Polaków Białorusinom i propagandę, że niby jest to flaga kolaborantów z trzecią Rzeszą, co na Białorusi ma bardzo taki wyrazisty wydźwięk, bo tam te emocje są bardzo silne w stosunku do, do, do drugiej wojny światowej, oczywiście w związku z jeszcze polityką historyczną Związku Radzieckiego, a później kontynuowaną przez Łukaszenkę. Jeszcze tutaj krótko z Gościa Niedzielnego aktualnego pożyczę ciekawy artykuł o Toskanii autorstwa Marcina, Marcina Jakimowicza pod tytułem Jeśli Włochy są ogrodem, to Toskania jest ogrodem Włoch. I na wstępie autor pisze: słyszałem tu to wielokrotnie, zapraszam na wycieczkę, by usiąść z wrażenia o wyjściu z oszałamiających katedr, po wyjściu z oszałamiających katedr czy galerii osiadłych wśród falujących wzgórz usianych lawendą i rozmarynem. Na dzisiaj może wystarczy tych recenzji. Polecam przeczytać te artykuły w całości, bo to jest tylko tak na zachętę przeze mnie omówienie, oprócz może tego pierwszego, który omówiłem w miarę dokładnie artykułu. No tymczasem dziękuję za uwagę i do widzenia.